Cześć, hej, witajcie, ja jestem Szary, Ty, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Starsa. Jesteśmy dzisiaj na moim drugim koncie, a ze mną dzisiaj jest specjalny gość i zrobimy dzisiaj koło fortuny. Przywitaj się, gościu.
Ela.
Um, to jest mój pięcioletni brat e, i poproszę was tutaj o zostawienie może piętnastu łapek w górę i będzie następny odcinek z koła fortuny, ok? No dobra, i jeszcze jedna rzecz. Zachęcam wam do, was do subskrypcji mojego kanału. A dobra, my już jedziemy z tym śledziem. Dobrze, kochani, my już jesteśmy w kole fortuny i właśnie zakręcimy, kim sobie zagramy. Bi, Pam, Frank, Frankiem. Dzisiaj Franka na piętnastą wbiłem na słabszym koncie. Tak, ten, my gramy jedną rundę Frankiem, a potem będzie losował mój brat. Mm, w ogóle mam kruka, wydropiłem ze zwykłej skrzynki. I też tutaj mam Star Powery już do Nity. I do Piper, i do Piperki też będę zaraz miał. W ogóle tutaj jest dobre konto. A i mój brat w ogóle mi trafił te dwa Star Powery. A dobra, my już jest, będziemy zaraz w rundeczce Frankiem. Niestety miałem małe problemy serwerowe i mnie tutaj zabijają wszyscy. Ale byłem czwarty. <laughs> Ja z małymi problemami serwerowymi byłem czwarty. Dobra, jeszcze raz gramy. Nie, bo to były małe problemy serwerowe i, i mnie wszyscy od razu zabijali, nie? A myśleli, że ja tak dla pułapki to robię, nie? A potem jakiś tam Leon podszedł, czy tam Kruk. Kruk chyba, tak? Nie, no to... No i... <laughs> W ogóle mocno bardzo mam to konto, teraz tylko wbijam na tym koncie. W ogóle mam takiego jednego uzależnionego gościa w klasie, którego już nigdy nie pozdrowię na odcinku. Ale pozdrawiam i wpadajcie na kanał De matix i Kozak Kamillo i jeszcze Njuti i Haker dziewięćdziesiąt. Czy ja mam się bić z tym Leonem? No nie ma żadnego kluba niestety. Ale z tą Emzą mógłbym. Ale ta Emz to jest mocna postać. W ogóle z, z Megaboxa za siedem tysięcy pucharków wydropiłem Maxa.
Dobra, nie będę już uciekał. Dobra, piąty byłem. Hmm. No nawet dwa. No dobra, a teraz zobaczymy, jak pójdzie mojemu bratu. Już się widzimy w kole fortuny, moi kochani. Mój brat już tutaj kręci fo- kołem fortuny i wylosował Barleya, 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 proszę tak, Barleya! Napisałem w ogóle tutaj ba Barley. Barley. <laughs> Dobra, wylosował gość Barleya. Niech se nim zagra. Czemu by niby ma nim se nie zagrać? No. A my już widzimy się z gierce. Dobra, my już jesteśmy w gierce, a mój brat tutaj gra Barleyem na solo. Brat, powiedz coś, żeby oni nie myśleli, że to ktoś inny.
Dzień dobry, a dzisiaj będę grać Barleyem. Zaraz,
No kurde, wyłączyło się.
zaraz pewnie ktoś mnie tu zabije.
No bo on jest takim lamusem ogólnie.
Zostaw.
Mm. Że się tak strzelał, koledzy z klasy będą się tak śmiać. No dawaj tą Bibi. Jak będziesz miał wielkie starcie, to ci mogę dokończyć. Dawaj. Już, pora, już prawie tą pamkę. Że... Aha, już przegrałeś. Hmm. Siódme miejsce, zero pucharków. Niestety byłem lepszy. Widzicie, jaki lamus z niego. Dobra, już lecimy do koła fortuny. Dobra, my już jesteśmy, kochani, w kole fortuny i... Hmm. Piper Bibi? Bibi, Bibi. Fajnie, że Bibi, bo ja nie lubię grać bardzo Bibi. No dobra, my się już widzimy w gierce. Moi drodzy, już jesteśmy w gierce i ja bardzo lubię grać akurat Bibi. Jedną z moich ulubionych postaci nawet. Druga, bo był odcinek pięciu moich najlepszych zadymiarzy. I tam właśnie tą Bibi grałem. I była druga. Czy tam trzecia? Dru- trzecia była, tak. Drugi był Frank. Fail, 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 fail. Nie, po, pozwólcie mi powtórzyć. Proszę, nie, po, pozwólcie mi powtórzyć. Mm, mhm. <laughs> Na ten się złości. Weź daj mi powtórzyć.
No daj, możesz pisać. Będę cię tak gonił cały czas, czy co? Mhm. Dobra, jest siedmiu, sześciu zadymiarzy jest. Tu ta pamka się kąpi. I z tą pamką raczej wygram. No, wygrałem. Dobra, szóste miejsce, zero puchar. No nie jest najgorzej, mogło być gorzej. Ale dobra, przechodzimy do już mojego. Eee, mój brat właśnie wylosował pokój, niestety nie mogłem wam tego pokazać, bo zapomniałem. No ale dobra, już widzimy się w gierce, moi drodzy. Mój brat właśnie już jest w gierce, także, także gra już swoim Poco na gitarze. Dawaj tą bi, dawaj tą bi, lubię, dawaj bi tą lubię. Bierz ją na kilka hitów. Na trzy albo na dwa nawet, na trzy. Ale to M Z już. Dobra, jesteś w pierwszej czwórce, brawo.
No to tu wskakiwać.
Dawaj tego Maxa, tego Maxa.
Nie, jest ode mnie lepszy.
No ja, ja bym go dojechał, tylko ty go nie dojedziesz. Ty w ogóle nie umiesz grać. No i ty się leczysz, jak masz tyle H P. No co to? Wow, masz mega dużo klubów. Dawaj, dawaj! Tą E M Z-kę. Dobra, jednak nie tą E M Z-kę. Ja ci to mogę dokończyć, ja to ci nawet mogę, mogę wygrać.
No nic sobie ten świata.
<laughs> Zniszczę sobie tą świecę, jak jest taka zadyma. Wow, masz wielkie starcie. I ja ci to dokończę i wygrasz to, patrz. Ty to wygrasz.
Nie, ale niewiele zostało, nie?
A jednak nie lamie.
No jednak trochę tam, trochę tam umiesz, wiesz? No dobra, my już się widzimy, jak będzie koło fortuny. Dobra, my już spinujemy. I uwaga, uwaga, kto, kto, kto... Tik? Rosa, Rosa, Rosa. Albo ośmiobit, Rosa. Rosa nam się wylosowała. Dobra, widzimy się w gierce. My już tutaj jesteśmy w gierce Rosą. I ta Piperka nie wiedziała, z kim zadziera. Normalnie wchodzi do krzaków, nawet nie sprawdza, kto tam jest, nie? I tak to jest, jak się... Bibi, no weź mnie nie odbijaj. Dzięki, Bibi. Trzy osoby. Tego Franka trzeba by było dojechać. Widzicie, jak się gra Rosą? Jeszcze mam tarczę. O, popcornowy rikoszet. Dobra, bez sensu ult. Dobra, jak to, to będzie drugie. Jej, wygraliśmy to! A jeśli chodzi o ten odcinek, to już wszystko, kochani, także nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę i, i zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie. Do zobaczenia w następnym odcinku.